Witajcie drodzy sąsiedzi, tutaj Jaśminowa jeden, czyli najbardziej pachnące miejsce w Michałowicach. Za oknami pojawiło się wreszcie upragnione słońce, więc wraz z nim pojawiły się również uprzykrzacze w postaci komarów i kleszczy. Jak sobie z tym radzić? No tutaj mogą przyjść nam oczywiście z pomocą olejki eterycznej nasze mieszanki. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak my sobie z tym radzimy, żeby minimalnie ograniczyć użycie chemii, to zobaczcie nasz materiał.
Wielu z nas sięga po preparaty typu D I T i inne chemiczne środki odstraszające owady, aby po prostu przynieść sobie ulgę. Ale nie musimy koniecznie tego robić. Okazuje się bowiem, że niektóre olejki eteryczne są nie tylko skutecznym i przy okazji oczywiście naturalnym repelentem komarów i owadów, ale także mają cudowne działanie łagodzące, bolesne lub swędzące ukąszenia owadów. Jak więc działają olejki eteryczne, by odstraszyć komary na przykład czy kleszcze? Otóż pestycydy chemiczne w zasadzie pomagają odstraszać owady właśnie dezorientując ich zmysł węchu, czyli blokują receptory insektów, które nie są w stanie nas wyczuć. Na przykład taki komar, który najpierw jest przyciągany, przez, wydychany przez człowieka dwutlenek węgla, a następnie kieruje się już do swojego celu, wyczuwając kwas mlekowy na skórze, kiedy się na przykład pocimy. Jeżeli te zapachy są zamaskowane innymi zapachami, oni po prostu nie trafiają na nasz ślad i lecą sobie dalej. Dlatego dziś chciałbym Wam powiedzieć o naszej mieszance czterech bardzo ważnych olejków eterycznych, które mają naturalne związki, które właśnie najbardziej albo maskują nasz zapach, albo są nieprzyjemne dla owadów. To citronella, oczywiście, lawenda, która przy okazji cudownie łagodzi naszą skórę, olejek eteryczny z eukaliptusa cytrynowego, podobny nieco do citronelli, ale o dużo bardziej ciekawym, złożonym zapachu. Wiele eukaliptusów zresztą odstrasza zapachy, odstrasza owady. I oczywiście mięta pieprzowa, która przy okazji cudownie chłodzi naszą skórę oraz także łagodzi podrażnienia. Jeżeli szukacie ciekawej alternatywy dla konwencjonalnych środków odstraszających owady albo dbacie o swoją o otoczenie, ekologię i o swoją skórę, być może możecie zainteresować się olejkami eterycznymi. My oczywiście Wam doradzimy, a Jaśminowa jeden, nasz sklep Instytutu Aromaterapii, czeka na Was. Pamiętajcie o tym, kiedy wybierzecie się na swoje ogródki i oczywiście na spacery już wiosenno-letnie.